Dzień dobry, moi drodzy. Zaczynamy ćwiczenia SENSOUWAŻNY Senior, które powtórzę jeszcze raz, są dla osób w wieku senioralnym, ale nie tylko. Mogą z nich korzystać dorośli, jak również uczniowie czy młodzież, ponieważ są to ćwiczenia ogólnorozwojowe, które wpływają na nasz umysł oraz na ogólny rozwój całego ciała, również aktywują nasze zmysły do tego, by pomagały nam radzić sobie w różnych sytuacjach, nawet tych stresowych. Dzisiaj zaczniemy sobie od ćwiczeń na wzrok, ale zanim do tego przejdziemy, to usiądźcie sobie wygodnie, rozluźnijcie się troszeczkę, głęboko sobie pooddychajcie kilka razy, wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Poczujcie, gdzie macie w ciele napięcie. Spróbujcie się rozluźnić właśnie. Może parę takich delikatnych ruchów. Tutaj ramion do tyłu, do przodu. Ok? Połóżcie sobie wygodnie stopy na podłożu i rozluźnijcie delikatnie całe swoje ciało. Dzisiejsze ćwiczenia zaczniemy sobie od ćwiczeń właśnie tutaj oczu, od naszego zmysłu, jakim jest wzrok, który niestety bardzo często jest zaniedbywany. Tak jak ćwiczymy i trenujemy wszystkie nasze mięśnie, tak niestety mięśnie tutaj te oczne niestety po prostu o nich zapominamy. Dlatego teraz zrobimy sobie 3 ćwiczenia w serii po 30 każde. Ok? Ja nie będę robiła aż 30, natomiast Ty w zaciszu swojego mieszkania lub jeżeli praktykujesz tą metodę na swoich zajęciach, pamiętaj, żeby zrobić tych serii minimum Minimum, optymalnie w sumie 30. Więc zaczynamy ćwiczyć nasz wzrok. Tutaj trening właśnie mięśni okołoruchowych. Polega to na tym, że będziemy teraz bardzo mocno ściskać powieki, zamykać nasze oczy, tak żeby aż dociskać policzkami i tutaj brwiami, skroniami jak najmocniej możemy i robimy takie krótkie ruchy, jeden za drugim. Ok? Już pokazuję, jak to wygląda. Kolejne ćwiczenie jest bardzo podobne do poprzedniego, ale dodatkowo próbujemy wysunąć nasze tutaj gałki oczne do przodu, robiąc taki wytrzeszcz oczu, tak? Czyli już pokazuję, jak to wygląda. Mam nadzieję, że dobrze wykonaliście w pełni całe 30 takich serii na każde ćwiczenie i czujecie, jak tutaj wszystko Wam popracowało. Czujecie mięśnie twarzy, policzków, czoła, bo ja czuję. Do następnego ćwiczenia będzie potrzebny nam jakiś czarny element. Może to być właśnie czarny mazak, czarna zakrętka, czarna kredka, czarna klamerka, nawet jakaś czarna słuchawka od telefonu. Chodzi o to, że za tym czarnym punktem będziemy teraz wodzić naszym wzrokiem. Do tego ćwiczenia najlepiej jest stać. Natomiast ja tutaj, żebyście mnie dobrze słyszeli i widzieli, jak również z problemów technicznych, bo po prostu nie byłoby mnie i tak w całości widać, bo nagrywam przez telefon, to będę siedzieć, natomiast Wy właśnie wstańcie sobie i zobaczcie, na czym polega to ćwiczenie. Bierzemy ten czarny przedmiot w dłonie i wodzimy za nim wzrokiem. W prawo wracamy, w górę, do przodu, do tyłu, w lewo, wracamy, na dół. W tym ćwiczeniu ważne jest, żeby głowa była nieruchoma. Ruszamy tylko i wyłącznie naszymi oczami. I co jest jeszcze ważne, żebyśmy próbowali bardzo uważnie patrzeć na ten przedmiot, żeby próbować dostrzec na nim jak najwięcej szczegółów, żeby widzieć go po prostu ostro, bo tu ćwiczymy naszą ostrość, napinamy te mięśnie i ćwiczymy ostrość na dany punkt, jakbyśmy byli takim mikroskopem i przybliżali właśnie nasz wzrok do danego punktu. Możemy patrzeć, jak pada światło na punkt, dostrzec w nim właśnie jak najwięcej szczegółów, tak? Czyli wodzimy wzrokiem bliżej, dalej, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo i tak dalej, i tak dalej. Wy zróbcie to w swoim tempie, pomalutku. Jeżeli okaże się, że jest jakiś punkt, który widzimy nieostro, to można ten ruch kilka razy powtórzyć. Tak? Żebyśmy tą ostrość załapali. Kolejne ćwiczenie jest bardzo podobne do poprzedniego, ale zasłaniamy jedno oko ręką i ćwiczymy tylko i wyłącznie jedno oko, ale dokładnie w ten sam sposób. Tak? Dół, góra, lewo, prawo i tak dalej. Jeżeli przećwiczymy to sobie przez 2-3 minutki, zasłaniamy ręką kolejne oko i wykonujemy następne ćwiczenie dokładnie w ten sam sposób. Skoro nasze oczy już potrenowały, to możemy dać im następne zadanie, również zadanie na wzrok, ale nie tylko, również na koncentrację. Bierzemy sobie takie, ja mam gotowe takie arkusze, natomiast jeśli takich arkuszy nie posiadasz, to wystarczy wziąć kartkę z zeszytu w kratkę. I Teraz wyłapujemy i skreślamy, na przykład ja tutaj na tej kartce, w pierwszej linii co drugi taki kwiatuszek, w kolejnej linii co szósty, jeszcze niżej na przykład co czwarty, co trzeci, co ósmy, co drugi. I tak w kółko, aż dojdziemy do samego końca naszej kartki. Następnym ćwiczeniem będą ćwiczenia na dłonie. Ćwiczenia na dłonie są bardzo ważnym elementem naszych ćwiczeń, ponieważ ćwicząc dłonie, ćwiczymy również nasz mózg. Aktywujemy prawą i lewą półkulę, więc takie ćwiczenia, zwłaszcza właśnie w wieku senioralnym, bardzo dobrze jest wykonywać. Zaczniemy sobie od takiego luźnego ćwiczenia. Przekładamy dłonie raz górą, tak, raz dołem i tak na przemian, tak żeby całą powierzchnią dłoń dotykała naszego blatu czy stołu, tak? I robimy w tym momencie takich serii 30. Liczymy sobie do 30 i przechodzimy do następnego ćwiczenia. Następne ćwiczenia również dotyczą dłoni. Połóżmy dłonie wygodnie na blacie i będziemy rozciągać palce i przybliżać. Rozciągać, ja nawet, nie będzie wszystkiego widać w kadrze, ale tu chodzi też o to, żeby właśnie rozciągać, żeby małe palce poczuły tutaj, że są rozciągane dłonie, nadgarstki, żeby tutaj te mięśnie też popracowały. I następne ćwiczenie polega na tym, żeby palce były rozciągnięte i podnosimy je do góry. Ale słuchajcie, same palce. Tutaj ta część dłoni ma się mocno opierać o blat, tak jakby była wręcz do niego przyklejona i ćwiczymy tylko i wyłącznie podnoszenie palców. Takich serii również proszę wykonać 30. W następnym ćwiczeniu kładziemy dłoń również na stole.
I możemy sobie przytrzymać tutaj nawet łokieć czy przedramię drugą ręką, ponieważ chodzi o to, żeby w tym ćwiczeniu aktywna była właśnie tylko i wyłącznie nasza dłoń. Ręka musi być całkowicie wyprostowana w łokciu, w nadgarstku i swobodnie niech leży na stole. Ćwiczenie polega na tym, że zaciskamy dłoń i otwieramy szeroko. Zaciskamy, otwieramy, zaciskamy, otwieramy, zaciskamy, otwieramy, zaciskamy, otwieramy. I również 30 takich serii. Jeśli mamy zrobione już poprzednie ćwiczenie, kolejne zaczynamy bardzo podobnie. Ustawiamy dłoń właśnie na stole, ręka ma być prosta i kciukiem próbujemy dotknąć jak najdalej małego palca, tak? Czyli dotykamy jak najdalej, próbujemy dotknąć naszego małego palca. Ćwiczymy w ten sposób. Tutaj czujemy aż nasze mięśnie. Dotykamy, dotykamy jak najdalej, słuchajcie. Chodzi o to, żeby kciukiem jak najdalej złapać, próbować nawet dotknąć opuszek tego właśnie malutkiego palca. I też tak chwilkę można zrobić takie 3 serie, licząc sobie na przykład do 30. I ostatnie już ćwiczenie, również na wyprostowanej dłoni. Robimy okrążenia kciukiem. Raz w jedną stronę, raz w drugą stronę. O. I odwrotnie do wskazówek zegara. I razem w tą samą stronę, co wskazówki zegara. Tak? I takich powtórzeń też proszę zrobić z takich 3 serie po 30. Kolejnym naszym ćwiczeniem jest utworzenie jak największej liczby słów ze słowa pasmanteria, wrocławianka oraz scenografia. Utwórz jak największą ilość słów ze słowa najpierw pasmanteria, Zobaczysz, ile ze słowa pasmanteria uda Ci się ułożyć słów, ze słowa następnie wrocławianka i scenografia. Jeśli masz ochotę, podziel się tymi swoimi słowami w komentarzu. Kolejnym naszym ćwiczeniem było ćwiczenie, które również robiliśmy już tydzień temu. Wróciliśmy właśnie do ćwiczenia pamięci z jedną z mnemotechnik, którą jest Pałac Pamięci. Ja nie będę dokładnie omawiała tej metody. Jeżeli nie oglądałaś poprzednich naszych ćwiczeń, to gorąco zachęcam, tam ta metoda jest dokładnie omówiona. Natomiast my na tych zajęciach powtórzymy sobie tą metodę, więc jeżeli ją znasz, jeżeli ćwiczyłeś z nami tydzień temu, to serdecznie do tego Cię zapraszam. Mam przygotowanych 20 wyrazów i metodą Pałacu Pamięci staraj się je zapamiętać. Przeczytam teraz 20 wyrazów, które musisz zapamiętać metodą Pałacu Pamięci. Noga drzewo, słoik ptak, laptop lampa, marchewka książka, choinka pies, łyżka głowa, samolot tarcza, garnek szczur, palec poduszka, krzesło rybka. Ty oczywiście wykonuj to ćwiczenie w dobrym dla Ciebie tempie. W każdej chwili możesz ten film zapauzować lub przesunąć kawałeczek do tyłu. Daj znać w komentarzu, jak Ci poszło, szczególnie jeśli robisz to ćwiczenie po raz pierwszy, lub daj znać, jak Ci poszło, robiąc to ćwiczenie po raz drugi. Po raz drugi na pewno było już łatwiej i na pewno te 20 słów całkiem przypadkowych zapamiętałeś bez problemu.
Ostatnim naszym ćwiczeniem, które wszyscy najbardziej lubimy, to jest oczywiście relaksacja, medytacja. Na poprzednich zajęciach ja wykorzystałam medytację na pamięć i koncentrację z kanału YouTube, który się nazywa Chodź na słówko, więc możecie tą medytację znaleźć i sobie przesłuchać. Ja oczywiście puszczać jej nie będę. Jest to dosyć długa medytacja, ona trwa ponad 15 minut, więc jak najbardziej możecie tą medytację sobie przesłuchać właśnie w domu lub również jeśli prowadzisz na zajęcia, puść tą medytację na sam koniec zajęć w celach właśnie już takiej relaksacji po tych ciężkich ćwiczeniach związanych z naszymi zmysłami, z pamięcią, uwagą, koncentracją. Serdecznie Ci dziękuję, że byłeś z nami na dzisiejszych ćwiczeniach. Jeżeli podobają Ci się propozycje ćwiczeń, które tutaj przedstawiam, bardzo serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału oraz dzielenia się swoimi doświadczeniami w komentarzu. Pozdrawiam ciepło i do zobaczenia.